Urodzony 31 marca 1892 roku generał Stanisław Maczek jest jednym z tych ludzi, których dokonania w życiu dorosłym są tak ogromne, że w zasadzie nie ma potrzeby wspominania o czasach jego młodości. Po wybuchu I wojny światowej zostaje wcielony do armii austro-węgierskiej. Udaje mu się tam odbyć liczne szkolenia, a także zdobyć cenne doświadczenie, które zaprocentuje już w Wojsku Polskim. Po powrocie na front udaje mu się zdobyć stopień porucznika, a także nabiera przekonania co do tego, że wojna jest już w zasadzie przegrana, a same Austro-Węgry chylą się ku rozpadowi. W związku z tym postanawia zdezerterować tak, aby dołączyć do nowo formującego się Wojska Polskiego. 14 listopada obiera dowodzenie nad kompanią krośnieńską, która jest przeznaczona do odsieczy oblężonego Lwowa. 20 listopada porucznik Maczek obejmuje dowództwo nad pancernym pociągiem Kozak. Widząc, że Ukraińcy przejmują jedno ze wzgórz, którym mogą zaatakować osłaniane polskie siły, postanawia dokonać kontrofensywy. Jest to pomysł poniekąd genialny, ale również szalony, ponieważ samo to wzgórze było bardzo silnie chronione. Nadjeżdża również w tamtym momencie polski pancerny pociąg, który wspomaga naszych żołnierzy w walce. Po samej walce porucznik Maczek zostaje wezwany właśnie do tego pociągu, w którym przebywa jeden z dowódców. Jak się później okazuje, po dotarciu już na miejsce, był to sam marszałek Piłsudski, który pogratulował porucznikowi Maczkowi tego pomysłu na ten właśnie manewr i awansował go do stopnia kapitana. Po ustaniu walk polsko-ukraińskich następuje wojna polsko-bolszewicka, podczas której kapitan Maczek piastuje kilka ważnych stanowisk, również zdobywając doświadczenie sztabowe. Co ważne, również podczas tej wojny ma do czynienia z dowodzeniem siłami pancernymi. Nie były to siły pancerne, jakie znamy z II wojny światowej, ponieważ miał do dyspozycji tylko 3 francuskie czołgi, które w zasadzie służyły mu tylko do przewożenia meldunków i rozkazów, a także łączności. 30 października 1938 roku kapitan Maczek obejmuje dowództwo nad 10. Brygadą Kawalerii, czyli pierwszą pancerno-motorową jednostką Wojska Polskiego. Warunki, w jakich przyszło mu służyć i wykonywać swoje obowiązki, można nazwać trudnymi, ponieważ poza bronią maszynową i przeciwlotniczą Brakowało broni pancernej, a także samych czołgów. W Wielkiej Brytanii powstała pierwsza polska dywizja pancerna, którą również dowodził generał Maczek. Ale zanim doszło do tego, że wkroczyła ona do boju, minęło sporo czasu. Stało się to na przełomie lipca i sierpnia 1944 roku. Miał do dyspozycji już zdecydowanie więcej sił niż na początku swojej wojennej wędrówki. A konkretnie 381 czołgów, 483 działa, 15 210 żołnierzy, 885 oficerów. Przed pierwszym szturmem generał Maczek powiedział: idąc do pierwszej bitwy, będziemy żądali rachunku za całe 5 lat wojny. Nie znaczy to jednak, że macie stosować barbarzyńskie metody walki. Bijcie się tak, jak bił się zawsze żołnierz polski w ciągu całej naszej historii. Bijcie się twardo i po rycersku, stwierdził generał Maczek w rozkazie wydanym kilka dni po lądowaniu we Francji. 1 sierpnia 1944 roku zaznaczył również, że żołnierz polski bić się może o wolność wielu narodów. Umiera tylko dla Polski. Brygada Maczka wzięła do niewoli około 20 tysięcy niemieckich żołnierzy. Wyzwoliła setki miejscowości, a ludzie pamiętali ich jeszcze przez długie lata. Świadczył o tym m.in. fakt, że kiedy generał Maczek zmarł 11 grudnia 1994 roku, na jego pogrzebie, który odbył się w miejscowości, którym właśnie wyzwalał, a którą była Breda, zjawiły się prawdziwe tłumy ludzi, którzy pamiętali to, co zawdzięczają generałowi. Samo miasto po raz kolejny było przyozdobione w polskie barwy, a także hasła o treści dziękujemy. Generał Maczek był genialnym dowódcą, taktykiem, a także wspaniałym człowiekiem, którego wszyscy darzyli niepowtarzalnym uczuciem. Jest dla nas dzisiaj wzorem męstwa, honoru i odwagi.